Zrobiła się tutaj, no rozumiesz, atmosfera napięta jak baranie jaja między nami. Natomiast... Yy, yy, co?
Łagodnie.
To łagodzę, łagodzę. No wiesz, no mogą ci te fajerwerki wylatywać z, z łyżew, z parasolki. No jest śmiesznie, wesoło. No jeżeli na tym będziemy bazować, no to okej.
O, łagodnie, łagodnie. Bardzo proszę, bardzo proszę.
Tak jak korzystając z okazji, po pierwsze chciałem podziękować za prezent z zeszłego tygodnia. Można go znaleźć na Allegro.
Już się nie lepi?
Nie wiem, bo przekazałem Fundacji Dziecięce, Dziecięce Marzenie.
Ojejku.
Wystawiają na Allegro, także dziękuję w imieniu dzieci. I chciałem się również zrewanżować prezentem dla prawdziwej damy, ponieważ jakoś tak dzisiaj złagodniałaś. A gdybyś kiedyś, nie wiem, nie czuła się zbyt łagodna, jak się powachlujesz, to się przypomni.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Ja wiem oczywiście, że ty masz taki, ale to jest właśnie czarodziejski wachlarz.
Proszę Państwa,
To jest moja mina zwycięstwa i satysfakcji.
jakie napięcia, jakie swary. Między